Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Siemaneczko, witam po weekendzie. Poniedziałek, godzina po 14. W sobotę nie nagrywałem, czyli piątek był tamto zrobione u góry. I tutaj te cztery, tutaj dotąd. Sobota był tu 70 metrów, chyba do 13 waliliśmy i dzisiaj jest poniedziałek i tu zaczęliśmy dół. Od 12, bo do południa u szwagra leliśmy posadzkę, a dzisiaj padało, przestało, nie wiem co z tą posadzką tam. Były pierwsze testy wibrołaty. Dziewiczy rejs przy zajebistej pogodzie. Szwagier to sobie wybierze pogodę. Co?
Drobne kłopociki. Niedobrze w piecu.
Kurwa. Chyba za krótko chodziła. Co? Nie słyszę. No trochę, a to po wibrowaniu. Na pewno lżej się prowadzi. To już czuję. I gaszenie ma? O. To i tak tego nie utrzymasz, panie Kamil, w czystości, bo tam gdzie się grzeje, to zaraz... Tak, a no widzisz, płyn jest kurwa na budowie.
Ale jak było poszywaktowane, no raczej czuję.
No to coś czuję, że troszkę by było. No ale suwak jest u Mateusza, no. No nie wiem, czy ona ma lepsze obroty, lepiej wibruje, no bo jakoś lżej nią się... Lżej po prostu idzie, tak lepiej się ślizga po tym betonie.
Także mamy jeszcze tam dobre pół betoniarki do wyrobienia, no i jedziemy. No nie jedziemy, no trzeba zatrzeć i wtedy pojedziemy. Tam takie lekkie podrzutki są w dwóch miejscach, bo tam troszkę wieniec jakby się albo był za mocno ściągnięty, albo poszedł trochę na zewnątrz. Ktoś się tam pytał, czy w ogóle warto to tynkować. No raczej warto, no bo te dziury są po peszlach, tam jakieś pustaki powyłapywane, no można byłoby to przyrzucić, no ale to zawsze czyściej będzie, lepiej porządek utrzymać. Ciężko się to... Głośno jest i ciężko się nagrywa. Jeszcze jak agregat, sprężarka się włączy od agregatu, to... Także tutaj musimy to ogarnąć. No i pewnie się przeniesiemy gdzieś tam, nie wiem, może tu. No i musimy sprzątać, nadproże trzeba rozebrać. Bo roboty jest. No. Tam ktoś pisał, że bliżej końca, no to końca to jeszcze nie widzę, no bo jeszcze cała wiata jest do postawienia. Jeszcze tutaj druga wiata jest do przykrycia 70 metrów. To właśnie tu się spawa się konstrukcja na to. Oczywiście jak zwykle jak blachę kładliśmy, to nawet nie powiedziałem, jaki trapez jest. Tu jest trapez P35 na filcu. Kamil już jedzie, zaraz muszę iść do niego. Co tam jeszcze? A, jeszcze odnośnie tej posadzki, no to mówię, no żeby to w czwartek było, to bym szwagrowi na pewno O, nie leci. To bym mu to przytarł, ale no dzisiaj miał zamówione na dzisiaj i nie chodzi pompa. Zawsze jak wyłączysz, to później trzeba znowu to dać do tyłu, nie? Pojadę do domu, no to zobaczę, no teraz się wypogodziło tej posadzki, tam ma 80 metrów, no. Mam nadzieję, że da radę, no. No nie dzwonił jeszcze do mnie, to chyba tam jeszcze jako tako, no jeszcze jest szansa, że to przytrze, tylko żeby już nie padało. No nic, muszę iść ściągać. Coś tam mi się przypomni, na pewno to się jeszcze włączę, coś powiem. A no i jeszcze odnośnie tej wibrołaty, tam większą furorę <laughs> zrobił ten bocian na niej niż ta wibrołata, a bocian stoi jeszcze dzisiaj, nie było z kim. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, na pewno. Teraz wam pokażę, jak to robimy, jak już jest koniec. Oczywiście sprężarka cofnięte trochę, że tam ciśnienie zeszło z węża.
Dobra. Odpinamy, piłkę wkładamy już teraz. Tam trzeba wypłukać trochę w tej pompie. Jeszcze tyle towaru jest w wężu, a mi tam brakło na tą ścianę trochę i muszę mieć to po prostu. Mam nadzieję, że to co jest mi starczy. Niby dużo nie ma, ale... I zobaczymy, czy się dzisiaj zapcha, czy się nie zapcha. Teraz się zapowietrzyło, to będzie 3 dni będzie pryskać. No niedobrze. Mam nadzieję, że idzie. Bo raz dobrze przepsikać i grubo było ściągnąć to i bez bawienia. Wyrównać. Jak jest czym. Dobra. Starczyło. Tu wiadomo, trzeba troszkę zdrapać, bo to jest nadrzucone. Dobre i trochę, a będzie cieniej. Nieźle. Tylko ile jeszcze tu jest? Ale woda. No, chyba nic więcej już nie poradzę. Jak musi zostać.
No nie przesadzić. Nie wiadomo, no tu trzeba. Dobra, Sebastian, odłącz wszystko. Zrób na zero tam. Tym dużym. Dobra. Gdzieś ta piłka tu powinna być. Ale to wszystko zajebane. O, poszło. To jest tak właśnie, jak ja sobie rzucam sam i ściągam, to wtedy... Dobra, ja sobie to umyję. To wtedy właśnie to wszystko jest takie brudne, bo jak tylko ściągasz, a drugi rzuca, to to nie jest w ogóle. Dobra, no to nie ma co się oglądać, tylko na razie idzie. Trzymaj. Nie, spróbuj to odkręcić. O, panie ci powiem. Aha, idzie, ale u mnie u góry. O. O. A ty kręć tą. Dobra. To nie jest dobry pomysł, panie, jak się paprzesz w tej wodzie i w tym wapnie.
Wiem, o co chodzi.
Bo to jutro możesz mieć dziury w ręcach. Nie, może trzeba młotkiem to uderzyć. Ja to zaraz się ogarnę to. Dobra. Dobra, możesz wyłączyć, bo już piłka jest. Dobra, agregat mamy umyty. Wszystko mamy już, jest na gotowo. Tu wziąłem trochę. O, jak tak podniosę, to coś tam jeszcze leci. No leci na te taczki, no zobaczymy, no może się... Bo tu był sam piasek jest taki i to muł sam. No tu co się stało? Dobra, piłkę. No. Teraz trzeba czekać.
Jak idzie ta piłka, to tak czuć, że szumi. No ale tu już o. Już tu stoi. To jest więcej niż pewne. Dobra, trzeba wyłączyć, cofnąć. Tu musimy rozpiąć na tym tą dziesiątkę. I tu włożyć wąż po prostu i to wypłukać, no bo innej opcji nie widzę. Kurde, no nie wiem, co to jest. Piasek jest bardzo... No jest taki mulaty, no. No to zawsze szło, kurwa. No. No jak to ma iść, jak to jest sam muł? No i co to? Sam piasek. Nie wiem, czy nie w tym momencie kładziemy tą piłkę, nie mam kurwa pojęcia. To nigdy tak się nie działo. Zresztą nikt za Chiny tego nie wypchnie. Chyba doszło do piłki. Dobra, włącz ten agregat. Niech tu pcha, najwyżej tu piłkę wyciągniemy. Tu też jeszcze tego trochę wypłukę, przecież. Coś tam widzę, że idzie. Dobra, trzeba to odetchać. I pójdzie, nie? Dobra, złączyliśmy te węże i to samo. Dobra, idź, bo mi się wydaje, że tam już do piłki doszedł. Chociaż już dalej nie idzie, to moim zdaniem to już jest piłka. To zobacz, ile ja go tu... Łącz. Teraz to już czysta woda idzie, to już tylko na piłkę czekać. Najwyżej jeszcze raz dać. Gdzie ona jest? Tu jest. Tu. No tylko syf na tej hali się robi, nic więcej. No no już teraz będzie dobrze. Idzie brudna, idzie, idzie.
Zbije się takie rzadkie to idzie. Jak się zbije tego ze 2 metry albo lepiej, no to nie ma siły. Dobra. Dobra, jeszcze raz damy przez całość i żeby nie było i powinno być dobrze. Za drugim razem bezproblemowo. Gdzieś tu jest. Tu już jest. Dobra, starczy. Wróciłem z pracy. No i kurde, chcieli wziąć. Nie wiem, wszystkie te sprzęty mi się sypią. Kurde, sypią. No co kurde, ktoś chce coś pożyczyć, to się rozpierdzieli. Przez wibrołatę też pożyczyłem gościowi tą starą. No i odpalał ją, jak ją pożyczał, chodziła. Dojechał do domu, przestała chodzić, kompresji nie ma. No i tu pękł sznurek, nie wiem teraz co z tym naciągaczem, ale dobra, tyle to już niech sam se wisi. Zaraz to wynosimy i jak tam z Beną? Pół jest, to starczy. Wynosimy i trzemy. Dlaczego? To się kurwa nie chce złożyć, to ja nie mam kurwa pojęcia. No to się kurde nie wkręciło w to. O Jezu, jak mnie to... Takie rzeczy to zaraz denerwują. Dobra, wynoszę to i widzimy się na budowie. Jesteśmy na budowie. Obiekt 8 na 10. I tak to dobrze wygląda po tym deszczu. Tu teściu przykrył ze szwagrem, to trochę to kurde uratowali. No ale gdzie tu jeszcze do łopatek jest? Która godzina dopiero? 7:30. Będzie konstrukcja stalowa i płyta warstwowa. Marki poobsadzane. Tam przy ścianie i tak będę musiał jechać w drugą stronę. Ale tu na razie ten kawałek. Nie no, jeszcze to się kurwa lepi. No ale się nie dziwię, jak tu tyle wody było.
Szwagier wali metry setą. A nie wiem, czy setkę przyjął? Nawet go się nie pytałem. Ale ja mu tu tylko trochę pomogę i nockę on zaliczy tym razem, nie ja. Trzeba uważać, bo są te śruby wystają. Że można nawet talerz rozedrzeć. Nie wiem, czy dużo będzie widać, bo kurde, no już jest ciemno. Kamerki to nie lubią za bardzo ciemności, wolą jak jest bardzo jasno, dużo słońca, no ale coś tam będzie widać, będzie pan zadowolony. Idę zobaczyć, jak szwagrowi to wychodzi. Na łopatkach jest, no widzę, że nauka nie poszła w las. Trochę przy słupie jeszcze trzeba poprawić. Jest godzina 22:22. Do rana skończy. Trzeba być twardym, nie miękkim. Oj, zakrętasek w lewo. O. Nauczy się. Może przyjdzie w posadzki. Z tego, ze szlifowania. Nie, co on robi? Stoczenie. I tak na tą pogodę to w miarę to ciągną. Finalnie tak to wyszła ta posadzka. Nie wiem, do 3:00 w nocy ją przycierał. Tak widzę, że jeszcze by można było chyba raz przelecieć. No ale no jak przytarł, tak przytarł na amatora w sumie. No to i tak mu to dobrze wyszło. No ale brudna jest ta posadzka, bo te, jak to się mówi, bo folią to przykrywali w nocy. Nie jest nacięte, jest zaznaczone, ale chyba na robocie mam TS-a, żeby mu to przeciąć. No nic, no jest 24 godziny, no jutro by trzeba się zebrać, nie zapomnieć i przeciąć, bo chociaż myślę, że to nie jest Bóg wie jaka płachta. Pianka była dana w koło, ta dylatacyjna, to może będzie luks.